Szczęść Boże, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku serii Słowo dla serca. I wysłuchajmy dzisiaj Ewangelii z, według świętego Łukasza, rozdział szesnasty, wersety od pierwszego do ósmego. Jezus mówił do swoich uczniów. Był pewien bogaty człowiek, miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego dobra. Wezwał go zatem i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Rozlicz się ze swojego zarządu, bo już nie będziesz mógł być rządcą. Rządca zaczął się zastanawiać, co mam zrobić, skoro mój pan odbiera mi zarząd. Do kopania ziemi nie mam sił, żebrać się wstydzę. A już wiem, co zrobić, żeby po odsunięciu mnie od zarządu przyjęto mnie do swoich domów. I zaczął pojedynczo przywoływać każdego z dłużników swojego pana. Pytał pierwszego, ile jesteś winien mojemu panu? On odpowiedział, sto baryłek oliwy. Rzekł mu, weź swój rachunek, siadaj tu zaraz i napisz pięćdziesiąt. Potem drugiego zapytał, a ty ile jesteś winien? On odpowiedział, sto korców pszenicy. Rzekł mu, weź swój rachunek i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił tego nieuczciwego zarządcę, bo przezornie postąpił. Synowie bowiem tego świata roztropniejsi są w stosunku do siebie podobnych niż synowie światła. I doczytam jeszcze jeden werset, którego nie ma dzisiaj w liturgii. I ja wam mówię, zdobywajcie sobie przyjaciół mamoną niesprawiedliwości, aby gdy już się ona skończy, przyjęto was do namiotów wieczności. Jezus w ostatnich tekstach w Ewangelii Świętego Łukasza mówi o kwestii zarządu, o kwestii dóbr materialnych, o relacji do tych dóbr. Więc to, i to są takie teksty dosyć trudne. Z tą przypowieścią w ogóle jest problem w interpretacji jej, no bo na pierwszy rzut oka wydaje się, że Jezus chwali nieuczciwość i kombinatorstwo. Bo chwali nieuczciwego zarządcę. Ten człowiek rzeczywiście jest nieuczciwy, jest kombinatorem. Nie tłumaczy się, kiedy zostaje oskarżony, więc rzeczywiście prawdopodobnie popełnił te rzeczy, o które go oskarżano. Trwoni majątek, w takiej trudnej sytuacji nie potrafi się ukorzyć, tylko przygotowuje sobie pewien plan. Boi się pracować, boi się jakoś tak zniżyć, więc jest bardzo pyszny i ostatecznie redukuje zobowiązania swojego pana wobec różnych ludzi, znaczy tych ludzi wobec, wobec swojego pana, nie informując go w ogóle o tym. Dlaczego więc Jezus mówi ten przykład? Dlaczego jednak ta przypowieść ma znaczenie i jest pozytywna? Najpierw dlatego, że z takiej perspektywy duchowej ta przypowieść mówi o miłosierdziu Ojca.
Ponieważ to, co robi zarządca, to jest objaw Bożego miłosierdzia. Że ktoś był dłużny swojemu Panu wiele, ponieważ te przykłady, te, te korce pszenicy, sto korsów pszenicy albo choćby sto baryłek oliwy, to są bardzo duże wielkości. To są duże kwoty. I zmniejszając te kwoty, zmniejszając te ilości, które to zadłużenie, w tej przypowieści jakby Jezus pokazuje, zobaczcie, taki jest Ojciec. On po prostu bez niczego, ze względu na swoje miłosierdzie, chce wam darować wasz dług. To jest taka pierwsza interpretacja, taka najważniejsza tak naprawdę. Ale co mnie tutaj jeszcze dotyka? Ponieważ to, co Jezus chwali w tym człowieku, Jezus chwali w nim pewną postawę, czytamy, roztropności, pewnego sprytu. On jest bardzo sprytny, ten rządca, ponieważ on robi taki motyw, że trochę buduje teraz na honorze tego swojego pana. Bo w takiej sytuacji, kiedy ma być wyrzucony albo nawet wtrącony do więzienia, on idzie do tych ludzi, którzy mają swoje zobowiązania i przedstawia im swojego pana jako bardzo hojnego człowieka. I teraz gdyby ten w tym momencie wyrzucił swojego rządcę, ludzie by się zastanawiali, jak to? Przecież jest taki dobry, przecież obniżył nam nasze, nasze zobowiązania. Dopiero okazał nam taką miłość, teraz wyrzuca swojego zarządcę. I wiecie, za punkt honoru postawiłby u niego to, żeby raczej go nie zwolnić w takiej sytuacji. To by było takie dziwne. Poza tym okazał się bardzo dobroczynny. Więc jakby on rzeczywiście tutaj potrafi się w jakiś sposób odnaleźć. I też, wiecie, ważne jest to, że ten Pan w tej przypowieści jakby nie chwali, w ogóle Jezus w tej przypowieści jakby nie chwali rządcy całościowo. Jezus chwali go za jego smykałkę, za jego zdolność odnalezienia się w tej sytuacji, za spryt i roztropność. I to jest, wiecie, ważne, dlatego że nawet w przypowieści Jezus mówi, że bądźcie roztropni jak, jak węże. Czyli mamy być jak węże. Węże są raczej złym stworzeniem, źle kojarzonym, prawda? Choćby w przypadku grzechu Adama i Ewy. Ale mamy być jak węże? Nie, mamy być roztropni jak węże, więc jakby mamy wyciągnąć roztropność z węża, mówiąc tak symbolicznie, to nie znaczy, że ogólnie mamy naśladować to, co jest wszystko z nim związane. Tak samo tutaj. Chcemy naśladować tego zarządcę w jego pewnym sprycie, ale nie w jego nieuczciwości, nie w jego kłamstwach. Wiecie, dlaczego to jest ważne? Bo my czasem tak patrzymy na ludzi. Szczególnie na ludzi, którzy się potkną, którym coś nie wyjdzie.
Nie potrafimy, albo rzadko kiedy potrafimy, gdy komuś coś nie wyjdzie, gdy wyjdzie jakiś błąd, jego grzech, słabość, nie potrafimy popatrzeć na niego całościowo. I na przykład ktoś pięknie pracował, nawet w przypadku różnych jakichś takich problemów kapłanów i różnych takich słabości, które, które w ich życiu są obecne. Jakby gdy coś wychodzi, nie potrafimy powiedzieć, no szkoda, bo w tym rzeczywiście jest słaby, tutaj mu nie wyszło, ale, no ale zrobił tyle dobra, ale Bóg się nim tak posługiwał, ale, ale potrafił podkrywać swoje charyzmaty. Tylko od razu, no tak, wiadomo był, a tak myśleliśmy, że to wszystko było takie dwulicowe, nie, to, to, to w ogóle bez sensu. Wiecie, tak często robimy. Nie potrafimy obronić kogoś albo nie potrafimy danej sytuacji wyłączyć ze wszystkiego. Czasami ktoś we wspólnocie, jak coś mu rzeczywiście nie wyjdzie, coś zaniedbał, potem staje w takim poczuciu, o przy księdza już pewnie ksiądz mnie więcej do posługi nie weźmie, albo, albo coś w tym stylu, nie? Ja mówię, nie, moment, dlaczego? W tej sytuacji jakby ci nie wyszło, okazałeś swoją słabość, ale to nie, warun- nie, nie warunkuje na twoją całość. Dlatego ja wiem, jak ty posługujesz, ja wiem, jak głosisz, wiem, jak działasz, wiem, jak jest zaangażowane twoje serce. Tak, tutaj masz przestrzeń, w której musisz się nawrócić, poprawić, ale to nie przeczy wszystkiemu innemu, co Bóg przez ciebie robi. Tak samo w relacjach, jak ktoś mówi przy księdza, tam gdzieś, nie wiem, pokłóciliśmy się z kimś rzeczywiście, no coś tak, zaszliśmy sobie za skórę i potem ktoś tak funkcjonuje, jakby, jakby myślał, że już, nie wiem, całkowicie go odrzucam przez tą kłótnię. Ale w momencie, kiedy się szybko godzimy, jakby pokazuje, zobacz, jakby to nie warunkuje na naszą przyjaźń albo na naszą relację, ponieważ to jest tylko fragmencik twojego życia, nasz, naszej relacji, prawda? Ale jakby ja wiem, widzę wszystko inne, widzę wszystkie lata tej przyjaźni i to jest dużo ważniejsze niż taka jednorazowa sytuacja. To jest dla mnie bardzo ważne. I ostatnia rzecz związana z tą przypowieścią, to zdanie, które też mówi Jezus pod koniec, to znaczy: synowie tego świata są roztropniejsi w stosunku do siebie podobnych niż synowie światła. To zdanie mi się bardzo podoba, bo ono mówi, że czasami albo nawet bardzo często ci ludzie tacy tego, tego świata jakoś dużo lepiej potrafią się dogadać, potrafią się w tym świecie odnaleźć, potrafią być sprytni w tym świecie, mają jakąś smykałkę do różnych rzeczy i potrafią się ogarnąć niż po prostu ludzie Pana Boga, którzy są często takie, mówiąc brzydko, takie fleje, tacy nieogarnięci, wszystko niby budują na Bogu, a po prostu nic palcem ruszyć nie chcą, żeby najlepiej Bóg za nich wszystko zrobił. I wiecie, to jest takie słabe, nie? Że, że Bóg nam daje pewne talenty, Bóg nam daje obdarowanie, Bóg nam daje smykałkę do biznesu, żebyśmy również w tym świecie, nawet wobec dóbr materialnych, potrafili się odnaleźć, budować dobre firmy, przejmować, wiecie, władzę w miastach, w państwie, w parlamencie, Po to, żeby to synowie światła rządzili tym krajem, a tak naprawdę Bóg i Jego Ewangelia, prawda? Żeby, żeby jakby przez naszą posługę, przez naszą taką smykałkę, przez odnalezienie się w świecie, przez dobre relacje, przez podtrzymywanie dobre kontaktów, po prostu budować Kościół. Bo dzięki temu, że nie wiem, ktoś fajnie rozwinie swoją firmę, będzie mógł wspierać dzieła na przykład ewangelizacyjne. Bo przez to, że ktoś będzie miał dobre kontakty, będzie w stanie, nie wiem, zapraszać różnych ludzi z różnych miejsc na różne rzeczy Boże, prawda? Fajnie ewangelizować. Że, że ktoś mając władzę będzie potrafił wspierać parafie, będzie potrafił wspierać różne wspólnoty różnych ludzi i, i takie w ogóle jakieś takie projekty kościelne i, i po prostu projekty ewangelizacyjne, nie? I tu nie chodzi o to, że, że o, to jest kombinowanie, to jest takie budowanie na sobie, to jest taka pycha. Nie, nie musi tak być. Może tak być, można temu ulec, ale nie musi tak być. Więc nie bądźmy takimi sierotami, którymi po prostu trzeba wszystko pokazać palcem, co robić, tylko naprawdę bądźmy pewni siebie w wierze i w świecie, w którym Bóg nas stawia, bo jesteśmy zarządcami dóbr, do, które Bóg nam ofiarował, a On pragnie, żebyśmy to pomnażali. Kochani, Bóg zapłać. Dzisiaj, tak jak wspominałem ostatnio, rozpoczynamy kurs Nowe Życie w Chełmie. Prosimy o modlitwę za wszystkich uczestników. Ale też dzisiaj z Krzyśkiem Sowińskim ja wylatuję do Niemiec, gdzie będziemy we dwóch głosić kolejne forum charyzmatyczne, tym razem właśnie w Niemczech, dla, również dla wspólnot charyzmatycznych. Będziemy zastanawiać się, jaki jest cel funkcjonowania Kościoła, po co Kościół żyje, dla kogo i, i jakich środków używać, żeby ten cel realizować. Więc również prosimy Was o modlitwę i, i na pewno podzielę się tym, jak Pan Bóg nas w tym czasie prowadził. Z Panem Bogiem, dobrego dnia.